Kończę z szachami, bo starzy panowie na YouTubie wyzywają mnie, że oszukuję, bo gram w słuchawkach. <laughs> Dzień dobry. Cześć. Ach, moi drodzy, niestety, ale musimy pożegnać się z szachami przez zaistniałą sytuację. Proszę zmienić tytuł. Mogę zmienić tytuł na Kukułka i Czerwiec, przestańcie mnie prześladować. <laughs> Szachy is over. No właśnie. Moi drodzy, powiem tak. Słuchajcie, yy, powiem tak. Powiem wam tak. Jeśli yy, przyszliście, bo myśleliście, że będę oglądała filmiki, no to nie, nie. Słuchajcie, bardzo króciutko chcę powiedzieć, wszem i wobec, <laughs> że dzisiaj bez dram, walić dramy. No powiem wam tak, w skrócie. Zdziwiona jestem, jak bardzo drama skręciła i jak bardzo dziwne wnioski są wy, wy, wysuwane na YouTubie przez y, dziwnych panów i że wszystko się sprowadza do tego, że nie wiem, jakaś nagonka... Nie, nie rozumiem, nie rozumiem. Ja wiem, że to jest YouTube, ale ludzie. E, powiem tak. Ta drama mnie nie dotyczy i nie dotyczyła mnie od samego początku. I nie chcę się w to mieszać. Zarówno lubię jednego, jak i drugiego y, pana, czyli y, Jaskółkę i Dawida. Nie chcę nic, nic z, nie, nie zamierzam nic powiedzieć ani na jednego, ani na drugiego. Po prostu <laughs> przestańcie mnie prześladować! <laughs> Dziwni widzowie z YouTube'a. Bo zaczęli, ludzie zaczęli na YouTubie pisać, że ja cheatuję, bo ja mam słuchawki na uszach, rozumiesz? Robiąc zero z jedenastu. <laughs> No to się w głowie nie mieści. Rozumiesz? zero z jedenastu i chłop mi pisze, że mam słuchawki, ja się czuję z tym, że ja cheatuję. Rozumiesz? Dlatego... Dlatego ja myślę, że najlepiej będzie, jak po prostu, no, skomentowałam jeszcze dzisiaj jeden wpis na YouTubie a propos tych słuchawek. Napisałam, że nikt mi słuchawek nigdy nie kazał ściągać, dlatego słuchawek nie miałam ściągniętych, nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Jestem ostatnią osobą, która czyta panujące zasady, reguły, bo ogólnie wiele rzeczy w życiu mam wywalone, jestem lekko duchem, zawsze byłam i owszem, jeśli ktoś zwróci mi uwagę, to najprawdopodobniej powiem coś pod nosem, ale się do nich zastosuję. Tyle. Tyle w temacie. Nigdy nie słyszałam o takich zasadach, nawet nie wiedziałam, że są.
Nie, nie wiedziałam, że są. Powiem wam, że dziwnie wyszło, że drama skręciła na jakiś tor boczny i zostałam w to włączona. Nie chcę powiedzieć, że, że mam za złe czy Dawidowi, czy Jaskółce. Po prostu to mnie nie powinno dotyczyć, szczególnie, że ja jestem raczej niekonfliktową osobą. Chyba że jestem pod, pod wpływem, to wtedy, no, wtedy radzę uważać. Ale tak to, to no ja jestem niekonfliktowa, nie? Nie, nie szukam zaczepek i po prostu ja nie wiem, jakieś jacyś dziwni panowie piszą na YouTubie takie dziwne rzeczy, że... Ale wiecie co, najlepiej to w ogóle, ja, ja dużo rzeczy mnie omija, bo ja nie mam takiego czegoś jak Twittera, więc dużo jakichkolwiek rzeczy mnie omija i dzięki temu lepiej mi się śpi i jestem zdrowsza. Yy, po prostu jestem yy, zadziwiona z obecną sytuacją. Przede wszystkim, bo wydaje mi się, że, że niepotrzebnie panowie... A mam nadzieję, że wiecie co? A mam nadzieję, że panom to wyjdzie na plusik, że będą mieli więcej odbiorców i, yy, i dobrze im idzie, a drama finalnie pozytywnie się zakończy i wszyscy będą szczęśliwi, bo tego życzę serdecznie, bo lubię jednego i drugiego i nie chciałabym, żeby, wiecie, że nagle panowie przestaną się lubić. Biją się o mnie? Nie no, nikt się o mnie nie bije. Nikt się o mnie nie bije, po prostu dziwnie trochę wyszło i nie, nie uważam, że w jakikolwiek sposób przyczyniłam się do tego, żebym została chociażby w jednym procencie zaangażowana w całą sytuację. Dlatego jestem trochę zadziwiona, jak to wszystko skręciło. No ale nic. No nic. Jakoś nie rusza mnie za bardzo, bo to jest YouTube, więc wiecie, ja na YouTube'a przeważnie nie, nie zaglądam, nie, nie interesuje mnie, co się dzieje na YouTubie i pod filmikami, bo wiem, że tam są zupełnie inni odbiorcy. Więc, więc raczej mam wywalone, nie? Powinnam dostać bana na chess kropka com. Ja i tak mam zawsze delay. Delay to ja mam chyba w głowie. Czy będzie beef? Nie, nie, nie będzie beefu z Dawidem ani z Tomeczkiem. Ym... Lubię panów, nie zamierzam się kłócić. Zresztą w ogóle nie mam, ja wiecie, ja tylko nie rozumiem, czemu panowie na YouTubie atakują mnie, bo nie czuję się winna w żaden sposób. No i co? I tyle w sumie. Tyle z mojej strony. Nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, zdziwiona jestem, po prostu jestem zdziwiona. Ale wiedziałam, że na YouTubie to ogólnie mnie nie lubią. Znaczy nie lubią kobiety grającej w szachy, bo powinnam być w kuchni i gotować obiad. A ugotowałam swoją drogą, więc nie rozumiem, skąd ten, yy, skąd ten problem. <laughs> No ale nic. Winna, niewinna. No ale wiesz, jeśli jacyś smutni panowie wylewają na mnie swoje frustracje, no to to nie jest w porządku, rozumiesz? Bo to już nie jest tak, że jestem przykładem, tylko oni mają problem do mnie, a to już jest nie, niemiłe. To jest niemiłe. Czy pora na warcaby? Nie. <laughs> Nie, nie, szanujmy się. <laughs> Ja życzę panom, żeby w ogóle rozwiązali, yy, rozwiązali jakikolwiek konflikt. Mam nadzieję, że to nie jest prawdziwy konflikt między nimi. Nawet jeśli to jest jakiś konflikt między innym podejściem, to mam nadzieję, że ich to nie skłóci. O, cześć Remek!
Cześć, witam serdecznie wszystkich dochodzących, dochodzących na streamie.
Dzień dobry! Dziękuję serdecznie za rajda. Witam serdecznie. To jest strefa wolna od dram, ponieważ Tomasz Kukułka oraz Dawid Czerwiec mnie prześladują, prześladują moją rodzinę i wciągają mnie w swoje dramy. Więc ja uciekłam i kończę z szachami. Kończę z szachami, bo starzy panowie na YouTubie wyzywają mnie, że oszukuję, bo gram w słuchawkach. <laughs> Rozumiesz? Że to jest po prostu... Tak, starsi panowie. Ja nie wiem, zostałam wmieszana w jakąś dramę. I nie wiem, jak się z tego wyplątać. Cześć, szachowy mentor. Ci dziewięć dni chlania, dziewięć dni grania w szachy, ale ja mam nadzieję, że ja nie będę musiała grać wszystkich partii, bo myślę, że wiecie, jak to wygląda. Patrząc po stanie psychicznym wszystkich graczy na turnieju Bar- Bartka, to mój stan psychiczny był y, równie w tragicznej formie, jak przegrałam siedem partii z rzędu na turnieju klasycznym, nie? To psycha po prostu y, klęka. Nie, źle. Ona się kładzie i zostaje w domu, a ty idziesz na partię sam. I jest tragedia. Dlatego mam nadzieję, że nie będę miała jakąś zmienniczkę i nie będę grała wszystkich partii, bo y, dwa lata temu psychicznie zostałam zniszczona. Także no. Także mam nadzieję, że w tym roku... Znaczy rok temu nie grałam wszystkich partii i poszło mi całkiem nieźle. I mam nadzieję, że w tym roku też nie będę znaczy, musiała grać. No. Ale wiesz, ilu z ilu juniorów gra w silnych grupach, robiąc dwa punkty z dziewięciu, ich psychika jest okej. Ja wiem, ale ja chyba nie jestem już w tym przedziale wiekowym. jedenaście lat temu zakończyłam wiek juniorski. Więc yy, tak. I nawet wtedy nie było tak, wiecie, ja jechałam na turniej i ja nie przegrywałam. Więc teraz ja dostałam porządny cios od życia, bo wiecie, do osiemnastego roku życia regularnie grałam w szachy, jeździłam po turniejach, później poszłam na studia, więc jeździłam tylko na ampy i na ligę, dwa turnieje w roku w zasadzie, no plus jeszcze jakieś takie sporadyczne gdzieś tam, no takie nieznaczące. Ale jak jeździło się przez cały rok kilka razy, naście razy w ciągu roku wyjeżdżało się na turnieje, a później skraca się to dwóch turniejów, takich bardziej poważnych. Chociaż ampy, nie no, ampy i liga są poważne. Dobra, żartuję, cofam.
yy, do zera, do zera, bo to, to można zero powiedzieć, że to było zero, yy, to, to yy, i później jak wróciłam do szachów, no dostałam powa- poważne, po, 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 poważnego plaskacza w twarz, nie? Że tak powiem, to było zderzenie z rzeczywistością i z, reali- z realiami. Niestety zorientowałam się, że trochę wypadłam z obiegu i nie jestem już taka dobra. <laughs> I, i jeżdżę i dostaję oklep od dzieciaków, no. A nie byłam na to przygotowana. Ciężko, wiecie co, to jest trudne. W ogóle, w czym to się nie było. Ale jeśli kiedyś byłeś coś bardzo dobry, a później jesteś coś bardzo przeciętny, no to boli. Boli, boli. Ale jak usłyszałam mądre słowa od mądrego człowieka, czyli od Grześka Gajewskiego. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to jest trener mistrza świata aktualnego, który miał tego samego trenera co ja i pochodzi z tego samego miasta co ja, czyli ze Skierniewic. I on powiedział, że bardzo trudne jest, nieważne w jakim się wieku nie jest, nauczyć się po prostu godzić z porażką. Nieważne co to by nie było. I w momencie, kiedy traktujesz na przykład to, że przegrałeś, że okej, dobra, przeciwnik był lepszy, gratulacje dla przeciwnika, fajnie, że gratul-, wiesz, podajesz rękę i gratulujesz przeciwnikowi, no bo on był lepszy. I nie możesz podchodzić do tego tak bardzo emocjonalnie, ale to jest trudne, to jest strasznie trudne, bo to boli, nie? No ale czemu to boli? Bo ci ego, ego twoje ci nie pozwala wziąć tego na klatę. No jak to ja przegrałam? Jak, jak to ja przegrałam? No przegrałam. Przegrałam, nie trenuję, nie gram w szachy, więc czego ja się spodziewam? Super, no gratulacje, że przeciwnik wygrał i nie, nie można się przejmować i tyle. I go next. Go next. Może pooglądasz Jaskóła oglądającego Jaskóła, oglądającego Czerwa, oglądającego Jaskóła? Nie, właśnie wiesz co, ja, ja mówiłam na samym początku, że wplątana w dramę, nie chcę już jej dotykać. Nie powinna w ogóle być w nią zamieszana i dziwnie, że to tak stoczyło na ten, yy, na ten tor. A co? No nie ma co, nie ma co. Ja lubię, oprócz tego, że y, Tomasz Kukułka i Dawid Czerwiec prześladują mnie i y, podkładają mi nogi, strzelają w plecy i ranią, <laughs> to bardzo ich lubię. <laughs> Nie no, spokojnie. Mam, mam giga luz z tym. Mam giga luz, tylko nie rozumiem starszych panów piszących na YouTubie dziwne, dziwne komentarze, że y, mam słuchawki i oszukuję, nie? Bo to jest dla mnie absurdem. O! Jest! Doczekałam się odpowiedzi. Dobra, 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 dobra. Uwaga, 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 czytam. Bo to był ostatni raz, kiedy skomentowałam i już więcej nie zamierzam yy, włączać się w dramę. Bo to było tak, zacznijmy, przeczytam wam, co, co poszło, okej?
Przeczytam wam wszystko. Zaczęło się od tego, jakiś ziomek napisał: Dawidku, yy, kochany, nie puściłeś fragmentu, gdzie yy, dał donate streamerce, yy, no i że wiecie, nie wiem, czy można mówić to na Twitchu, więc jest, yy, no, że laska łamała, łamała regulamin, a on jej daje donaty. No i ja odpisałam, tam była chwila rozmowy i ja napisałam: szanowny panie kolego, ja również chętnie zobaczę tego shota, dla sprostowania mam zainstalowany program i jak yy, i z nim zawsze gram, nie da się chyba bez. I pisali, że, jak pisali, żebym wyłączyła, włączyła emotki, to były włączone, nie pozwalałam wyzywać moderacji, jak przychodzili na streamie, podkreślałam, że takie są zasady i muszę się do nich dostosowywać, niezależnie czy mi odpowiadają, czy nie, dziękuję, pozdrawiam. Później było coś tam, coś, o, okej, i tu się pan odniósł, szanowna pani koleżanko, ja tylko pytam, dlaczego Dawid nie puścił tego fragmentu z tym donatem, skoro go nie było, to nie mógł tego tak wytłumaczyć, chyba naturalne jest, że dosłownie zatrzymał tuż przed tym, jak Tomek mówił o tym donacie, to ktoś może mieć podejrzenie, że coś śmierdzi, skoro mógł wytłumaczyć inne rzeczy, to czemu tej nie mógł wytłumaczyć i powiedzieć, co myśli. I teraz tak, oj, czekajcie, coś tu się zlagowało, albo ja nie skumałam. No dobra, w każdym razie ktoś napisał, poczekajcie, ktoś napisał wiadomość, że mam słuchawki i oszukuję. I ja odpisałam, że czy miałam słuchawki, czy nie. Ja napisałam oczywiście, że tak, bo nikt nie kazał mi ich ściągać. Znak zapytania X D. Czemu, szanowni państwo, w ogóle mają do mnie problem? X D. Zostałam wmieszana w jakąś aferę, która zbytnio mnie nie dotyczy i w sumie to mało obchodzi. Życzę wszystkim pięknego dnia, serduszko. No i ktoś mi odpisał. Już ci odpowiem, wyrzucili z T T Jaskóła za to, że nie miał dziesięć sekund delayu. Ten sam sędzia był u ciebie na streamie na tym samym turnieju i widz Jaskółki to zobaczył ciebie niewyrzuconą, a miałaś brak emotek, słuchawek na uszach i brak delayu i tym sposobem zostałaś wmieszana, do tego jeszcze pan sędzia jest twoim sponsorem. No i robi się nieprzyjemnie, bo tego typu komentarze są w moim kierunku, a naprawdę czuję się Bogu ducha winna. Lubię chłopaków. Zeniu? Kić. Zenonka? Chyba Kicia poszła załatwić sytuację za mnie. Zenciuś? Wszystko dobrze? Chodź, kici, kici. Nie no, musicie to zobaczyć. Chodź, kici, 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 kici. Chodź.
No dobra, to będzie.
No chodź. No chodź. Ach, ty moja. Chodź. Nie no, to jest hit. Słuchajcie, jest tak mokra, że z niej kapie. Misiu, zobacz, jaka jest mokra. Kici. No chodź.
A się wytrzesz, bo pada na dworze.
Ale jest mokra tak, że ma takie stronki zamiast sierści i się wywróciła u mnie.
O matko.
Chodź ty dzikusie tu, chodź, lubisz to. Ojej, jak fajnie, będziesz suchą kotką. Cała mokra jestem.
Robisz takie.
<laughs> No, calusieńka. Oj, dzikusie.
Dobra, no nie chcę przyjść, ale już ją wytarłam. Bo czasami... O, biegnie. Chodź tu, dzikusku, chodź! Czy wy widzicie, jak jej sierść wygląda? No chodź, pieszczochu. Pieszczochu! Co ty? Ale jest zwariowana.
Uwaga, donejcik.
Wróciła z dworu.
Pozdrawiam wszystkich sponsorów Olaczki, D X D D D D.
No, <laughs> dzięki, Atrydom, za piąteczkę. Ale wiesz co? Kurczę, i trochę jest mi niemiło z racji tego, że dziwni panowie na, na YouTubie piszą takie komentarze, nie? I nie wiem, ale się dziwisz, że ludzie trolują w internecie. Tylko że wiecie, na Twitchu to trollowanie wiemy, że jest y, żartem, a na YouTubie te, te, te teksty ja, ja zrozumiałam, że to nie są żarty, nie? Że ci ludzie naprawdę są bardzo dziwni i bardzo mają dziwne zdanie. No i ogólnie tak, że sami specjaliści są na YouTubie, to też wiadomo. Że wyzywają mnie, to też wiadomo, szczególnie na chess kropka com. Chess kropka com jest w ogóle bardzo negatywnie. Przepraszam, ludzie, którzy... Bo ja wam powiem, jak Dawid mnie zaprosił na komentowanie, akurat nie z Dawidem komentowałam, a chyba z Marcinem komentowałam. Wydaje mi się, że chyba z Marcinem komentowałam. I teksty, które były mówione w moim kierunku na YouTubie, słuchajcie, normalnie wykręcało mnie, ale z racji tego, że nie byłam u siebie na, kanale, na, u siebie na kanale, to słowem się nie odezwałam, nie? Ja już nie mogłam, no nie mogłam. Dzień dobry, dzień dobry, witam panie Bartoszu. Ciąg dalszy dramy. No właśnie chciałam bardzo szybko uciąć temat, ale bardzo dziwna narracja się zrobiła na YouTubie. Ja nie wiem, no ja, ja nic nie zrobiłam. Nie chcę powiedzieć, nie chcę powiedzieć, że, że, je, że jestem zła, albo mam za złe, że zostałam wpiesza- wmieszana w jakąś aferę, gdzie ja naprawdę nic nie zrobiłam i nic mnie to nie obchodzi. Ale kurczę, no dziwnie wyszło. Dziwnie wyszło. Szczególnie, że nie jestem konfliktowa, ja unikam wszelkiego typu dram. Naprawdę. Po co się przejmujesz? Bo wiesz, piszą, że ma, że... No nie wiem, no. To takie właśnie... No właśnie, bo, bo i ja pamiętam, jak był ten... Znaczy to już odpisałam ostatni raz, już nie zamierzam się tam uaktywniać w komentarzach. Po prostu napisałam i starałam się, wiecie, gryzła. Napisałam, powiedziałam Bartkowi, co napisałam na początku. No to się zaśmialiśmy, oczywiście usunęłam wszystko. Czy to było cenzuralne? Czy oczywiście, że było cenzuralne. <laughs> Ale usunęłam i napisałam grzecznie, kulturalnie, nie chcę mieć z nikim kosy, wojny. No. No i tak. I pamiętam, że jak, jak od, odpaliłam, yy, odpaliłam, po co czytam komentarze, yy, ciekawa byłam na początku. Ciekawa byłam na początku, teraz nie, nie, już, już nie. Ogólnie bardzo rzadko w ogóle czytam komentarze, gdziekolwiek są jakieś filmiki i coś jest na mój temat, to raczej nie czytam komentarzy, bo yy, po co psuć sobie głowę?
Wiadomo, że nie wszyscy będą mnie lubić i tak to jest. W życiu też tak jest, że nie wszyscy cię lubią, nie wszyscy muszą cię lubić, więc, więc no cóż, tak to wygląda. Grunt, żeby lubiły mnie osoby, które ja lubię i tyle. Wiecie, ja, ja, ja nie mam raczej jakichś y, wrogów, myślę, w świecie szachowym. Nawet jak się z kimś nie trzymam, to nie znaczy, że pałam do niego negatywnymi emocjami. Po prostu jest mi to, jest mi ktoś obojętny, nie? I tyle. A, z Tomaszem będę się biła. Albo nie, ja mam lepszy pomysł. Zrobimy po prostu, weźmiemy jak w Ojcu Mateuszu, weźmiemy szachownicę na trzy osoby i yy, będziemy grali, po pięciu minutach jest gong i jest jeden na jeden na jeden. No kurde, ale to by się oglądało. <laughs> Sojusze, pakty. <laughs> O, to by siadło. To by siadło. Tak, a no, no i co? I na tym YouTubie yy, na tym YouTubie bardzo, bardzo są, panowie bardzo często piszą, yy, jak, jak, aha, jak właśnie, bo nie dokończyłam, jak występowałam z Marcinem, to panowie bardzo pisali yy, dziwne komentarze w trakcie, nie? Oprócz tego, że kim ja jestem, że i jakim prawem ja komentuję yy, arcymistrzów grających na poziomie yy, dwa osiemset, czy tam dwa siedemset, czy dwa sześćset, nieważne, że y, jakim prawem ja jestem tu, a nie w kuchni, y, jakim prawem ja w ogóle się odzywam, jakim prawem chesscom chciał, żebym ja coś skomentowała, jakim prawem w ogóle kobieta może się odezwać, nie? To, to było, i to było bardzo, bardzo niemiła forma i ja siedzę, to czytam, mówię, ja cię sunę. Mówię, skąd w nich tyle jakiejś dziwnej takiej, nie wiem, takiego zachowania, takiej negatywnej narracji w stronę w stosunku do kobiet. Ale najprawdopodobniej ci ludzie, którzy w ten sposób mówią o jednej czy o drugiej stronie, najprawdopodobniej są po prostu smutni albo zostali zranieni przez drugą połówkę i, i stąd, stąd w nich tyle negatywnej, emo- negatywnych emocji, tak mi się wydaje. No i co? No wyzywali mnie tam strasznie, nie? I to chyba był ostatni stream, yy, który miałam na chesscom. I powiem tak. I myślę, że ja i, i Dawid wiemy, że raczej, raczej to nie przejdzie, bo ludzie są bardzo negatywnie nastawieni. Już nawet nie powiedziałabym, że w stosunku do mnie, ale po prostu w stosunku do kobiet grających w szachy. I w ogóle, wiecie, nie było poruszanych tematów, a oni na czacie pisali: No, że y, kobiety to są gorsze, y, nie, po prostu wiecie, że wszystko, wszystko tam było po kolei, że to, że tamto, że siamto, że sramto. Y, no i ja tak to, to czytam, tak mówię, ludzie, że jeszcze się nie mogę odezwać, a może i dobrze się nie mogę odezwać, bo zaczynać rozmowę z taką osobą to też nie ma sensu, bo wiecie, i tak się nie, nie dojdziesz z nią, no nie warto, nie warto zaczynać, po prostu najlepiej to olać. Ale wiesz co, jak nie możesz zareagować, a ktoś pisze i komentuje, to ci normalnie miota! <laughs> No. Tak, oczywiście. Nie, no nie jest tak, że się przejmuję. To, to nie jest tak, że mnie to jakoś dotyka. Po prostu nie rozumiem. Jest to dla mnie takie... Nie. <laughs> mm. I mech, że, że tacy ludzie są i takie rzeczy piszą. Ale chyba tak jest i tak będzie i tyle. Nie dotykaj, dlatego gadasz o tym o, o godzinie, no bo cała drama jest, więc yy, a chcieliście usłyszeć ode mnie, więc wypowiadam się na ten temat. To ten kanał?
Ta niepozorna płyta jest ponoć albo takim smukłym bydlakiem. Sprawdźmy to. Ta niepozorna płyta jest ponoć od
<laughs> Ja wiem, ja wiem. Dramy są dobrze klikalne yy, i wiecie, i sieją zamęt i, i ludzie są ciekawi odpowiedzi na odpowiedź, na odpowiedź, na odpowiedź. No, tak czy siak. Ciekawe, ciekawe. Może gdybym w takim stroju jak ta pani prowadziła transmisję z Marcinem na Chesscomie, to może byłyby ciut bardziej pozytywne te komentarze. <laughs>
Jest kotek czy poszła znowu?
I, a nie wiem.
Chyba poszła znowu.
No bo wszystkich interesuje drama, nie? Ale nie, ja... Yy, nagraj czterogodzinny film pod tytułem mam... Nie, nie, nie. Ja nagram czterogodzinny film pod tytułem Tomasz Kukułka i Dawid Czerwiec mnie prześladują.
Tak się będzie nazywał film. Takie to życie, moi drodzy. Ale wiecie co? Przeważnie yy, w ogóle, jak tak sobie pomyślę, to uprawiam sporty, które są w dużej y, części bardziej y, oblegane przez mężczyzn niż przez kobiety, bo gram w szachy, w piłkę głównie, nie? Więc tam akurat i w jednej, i w drugiej dyscyplinie dużo, dużo większy procent jest mężczyzn. I powiem wam, że na żywo nigdy nie spotkałam się z byciem niemiłym, a wręcz przeciwnie, że raczej bardzo jest to miłe i czuję się, powiedziałabym, wyróżniona i doceniona jako kobieta. Natomiast w internecie, gdzie jest się anonimowym ludziom, wiecie, dużo łatwiej po prostu być jakimś negatywnym, ale na żywo, na żywo się z czymś takim nigdy nie spotkałam. Co mnie cieszy w sumie. W internecie to sobie, wiecie, mogą gadać. C S też mężczyźni? No tak. No ale w C S-ie to tylko przez internet, nie? A, a tutaj to jednak na żywo, no to mam inne odczucia, a tutaj no to nawet nie mam, nie mam porównania. Zwykłe trollowanie. Ja myślę, że duża część osób yy, mówi naprawdę takie, wiecie, pisze takie teksty i jest tak nastawiona. Wiecie, to, że piszą to osoby, które często nawet nie, nie mają podjazdu do mojego poziomu w szachy, bo osoby, które są dużo lepsze ode mnie i dużo lepiej grają w szachy czy w cokolwiek, to raczej nic nie, nie, nie powiedzą, nie? Nie skomentują, uśmiechną się i tyle. Wiedzą, że są lepsze, bo mają, znają swoją wartość. A osoby, które są, no, no. I może to się do tego sprowadza, że ktoś, kto ma wysoką wartość, wiecie, ma samą wysoką ocenę o, o sobie i o swoich umiejętnościach. Wiecie, prawda jest taka, że, czyli kompleksy, nie wiem. No bo kto je negatywnie komentuje? Wiecie, nawet jeśli kogoś się nie lubi, to raczej nie będziesz chodził na kanał i, i pisał jakichś niemiłych rzeczy albo coś, nie? Nie wiem, tak sobie myślę. Ale to tak właśnie chciałam dotknąć to... Wariatka przyszła.
Uwaga, donajcik.
Olu basta, bo policzę sobie sto pięćdziesiąt za konsultację psychiatryczną uśmiech.
<laughs> O, dziękuję bardzo, panie Bartoszu. Dobra, basta. Gramy w C S a.